Program stanowi kontynuację zadań realizowanych przez miasto i program opiera się o cele zawarte w Narodowym Programie Zdrowia. Wszystkie te obszary są zgodne, tutaj na których pracujemy, zgodne z Narodowym Programem. Aczkolwiek zadania, które się tutaj wpisują, są to już zadania czasami wymyślone przez nas, przez urzędników, ale oraz działania, ale w porozumieniu z organizacjami pozarządowymi, ze specjalistami, którzy pracują na tym polu. Jeśli nowy program, gminny program uchwalamy, zawsze odbywają się spotkania z organizacjami, ze specjalistami. My jesteśmy tylko urzędnikami, jesteśmy osobami merytorycznymi, więc my bazujemy na tym, co mają do powiedzenia specjaliści. Robimy diagnozę, z diagnozy też dużo, dużo wynika, na pewno sami tego nie wymyślamy. Pierwszy obszar to jest ograniczenie stosowania substancji psychoaktywnych. I te działania, które Państwo widzicie, upowszechnianie wiedzy na temat zagrożeń, upowszechnianie wiedzy w zakresie pozamedycznego stosowania środków leczniczych oraz kampanie, to są działania wymyślone przez nas ze specjalistami i na podstawie diagnozy, którą nam robili też ludzie, którzy mają kompetencje w tym zakresie. Drugim obszarem jest rozwój kadr. Też uważamy, że to jest bardzo ważny obszar, proszę Państwa, bo niestety stawiamy na to, że rozpoczynamy, my chcielibyśmy, żeby było tak, że rozpoczynamy od szkoleń rodziców, bo trzeba niestety edukować rodziców, a potem wskazana jest praca z młodzieżą i z dziećmi. Bo rodzice czasami nie mają czasu na to, żeby się z tym zapoznać, albo po prostu uważają, że taki problem w ich rodzinie w ogóle nie dotyczy. Szkolenie różnych grup zawodowych. Tutaj są pracownicy medyczni, lekarze, pielęgniarki, psycholodzy, każda jedna grupa zawodowa, którą nam wskaże organizacja, która będzie realizowała program. <clears throat> Oczywiście obszar trzeci jest największym obszarem, jest to profilaktyka uniwersalna, selektywna i wskazująca. Te wszystkie działania, niestety, to są działania już wpisane przez specjalistów, które nam podpowiadali, jakie działania są najważniejsze. <clears throat> Proszę sobie zobaczyć. Nasz gminny program jest, proszę Państwa, nie będę tu czytała wszystkich działań, nasz program jest na stronie, więc jeżeli Państwo będziecie chcieli się zapoznać, to bardzo proszę na stronę. Czwartym obszarem jest redukcja szkód, rehabilitacja i reintegracja społeczna. To jest od drugi rok mamy takie działanie, redukcja szkód zdrowotnych i społecznych wśród osób używających.
Oraz obejmująca działalność edukacyjno-informacyjną w zakresie zakażenia HIV. Z tego względu, że z badań wynika, że duża populacja już jest zakażona i uznajemy, że zasadnym jest wprowadzenie takich działań, które by wskazywało o szkodliwości, które by mówiło, co robić, żeby uniknąć tego ryzyka zakażenia. Rozwijanie dostępu do leczenia ambulatoryjnego dla osób. Też uważamy, że taka rehabilitacja, że taka praca terapeutyczna jest bardzo potrzebna. No, znamy, jakie jest zagrożenie w tej chwili, wiemy, ile osób używa. Ja niedawno czytałam, że tam chyba do 14 roku życia jest największe zagrożenie i potem o dziwo właśnie w wieku 60 lat, 55-60. Niedawno właśnie czytałam gdzieś na internecie taką informację, z badań to wynika. Tak się zastanawiałam, dlaczego akurat 55-60, prawda? Wydawałoby się, że młodzież ze szkół ponadpodstawowych, chciałam powiedzieć gimnazjalnych, których nie ma, ponadpodstawowych. Jednak wydaje mi się, że tu chodzi o to, że ludzie tracą czasami pracę, tracą rodziny i przez to wchodzą też w narkotyki. Piąty obszar to jest obszar, który nie finansujemy, wspomaganie działań instytucji. Tu prowadzimy współpracę merytoryczną z podmiotami. No i oczywiście wymiana doświadczeń, co powiedziałam, że to jest dla nas priorytetem i to jest dla nas najważniejsze, co mają nam do powiedzenia specjaliści pracujący na tym polu. Proszę Państwa, konkurs ofert. My pracujemy na ustawie o zdrowiu publicznym. Nie pracujemy na pożytku. Zupełnie jest inną ustawą niż pożytek. Tu ustawodawca nie przewidział ani wzorów ofert, ani wzorów sprawozdań, ani wzorów umów. My sami, urzędnicy, stworzyliśmy to. Na pewno nie jest trudniejsza oferta do napisania niż z pożytku. Absolutnie nie zwracaliśmy na to uwagi, co było w pożytku, co powinniśmy wpisać w tą ofertę, którą my od 2 lat już stosujemy. Aczkolwiek zgodnie z literą prawa, bo ustawa o zdrowiu publicznym nakazuje, co powinno zawierać ogłoszenie i co powinna zawierać oferta, co powinno zawierać sprawozdanie. Chciałam jeszcze zaznaczyć, jeśli chodzi o Lublin, że my jesteśmy tylko urzędnikami, że po prostu lubimy, jeżeli z organizacji pozarządowych specjaliści przychodzą do nas, wskazują nam inną drogę, wskazują nam inne działania, bo to jest nasza taka <laughs> Takie motto, że my jesteśmy dla Państwa, proszę Państwa. My jesteśmy dla Was. My nie jesteśmy urzędnikami, którzy będą rządzić, specjalistami, którzy będą się popisywać, jaką my mamy świetną wiedzę. Nie, my się cały czas, jeśli chodzi o nas, o urzędników, o mnie, my się cały czas uczymy. Ja pracuję w urzędzie, proszę Państwa, 35 lat. I ja z chęcią słucham ludzi młodych, co mają też do powiedzenia na ten temat. Także wydaje nam się, że my z organizacjami, z osobami, które prowadzą na tym polu działania, współpracujemy sobie bardzo, bardzo miło. Podmioty, no wiadomo, bez zaangażowania, proszę Państwa, Was, no w ogóle nie byłoby żadnej skuteczności, nie byłoby żadnych efektów. Więc tak jak wcześniej powiedziałam, szanujemy Państwa, szanujemy Wasze opinie, Wasze zdanie, no i chcemy bardzo i myślę, że wspieramy Państwa, jeśli chodzi o finanse, w miarę możliwości. Jakie podmioty realizują zadania? No, osoby fizyczne i prawne, osoby prowadzące działalność gospodarczą, czyli przedsiębiorcy, podmioty lecznicze, jednostki organizacyjne miasta, gminy Lublin, czyli nasze jednostki, no i stowarzyszenia, fundacje, podmioty kościelne. <clears throat> Tu się pochwalę, że przez 3 lata prowadziliśmy kampanię Dopalacze Droga Donikąd. Proszę Państwa, w tej kampanii było mało konferencji. Mało, bo była pierwsza konferencja inaugurująca kampanię i konferencja podsumowująca tą kampanię. Tutaj działali na polu specjaliści, którzy, tak jak pani doktor powiedziała, jednak musimy sprawdzać, kto wchodzi do szkół, do młodzieży, bo to jest bardzo ważne. I właśnie ta kampania miała na celu wspieranie i rozwój działań na terenie miasta, jeśli chodzi o młodzież, rodziców i nauczycieli. Tu specjaliści byli wysyłani do szkół, żeby rozmawiać z rodzicami, z nauczycielami i z młodzieżą. No pierwszy etap kampanii to w skrócie Państwu powiedziałam. Właśnie lubelskie placówki oświatowe, wchodziliśmy do szkół. Cały czas szkolenia, proszę Państwa, i zwiększenie osobistych kompetencji kadry pedagogicznej. To, o czym Państwu właśnie mówiłam. Teraz poproszę moją koleżankę, żeby powiedziała tak w skrócie, trochę opowiedziała o statystyce, bo się trochę mamy czym pochwalić. Bardzo się cieszymy, że zmniejsza się liczba osób, które potrzebują pomocy.
A zwiększają nam się też działania, zadania. Na przyszły rok wpisaliśmy jeszcze dwa działania, nowe działania, gdzie poddany był gminny program konsultacji i jednak specjaliści, mieszkańcy Lublina, bo to było też i na stronie, byli mieszkańcy zapraszani, rady dzielnic były zapraszane, opowiadali o swoich dzielnicach, jaki problem widzą. I wpisaliśmy dwa zadania, dwa działania. Uważamy, że też są dobre. Także ja dziękuję Państwu bardzo i przekazuję już koleżance.
Dziękuję bardzo. Ja chcę Państwu opowiedzieć, przekazać kilka danych statystycznych, jeżeli chodzi o realizację naszego programu. Na wstępie tylko zaznaczę, że dane te pochodzą z ewaluacji, którą prowadzimy po zakończeniu każdego roku realizacji gminnego programu, ponieważ pomimo iż nie mamy programu rocznego, to po zakończeniu każdego roku, a dane pochodzą ze sprawozdań, które nam właśnie wszystkie organizacje tutaj przekazują, także i my je zbieramy i w swojej ewaluacji uwzględniamy. Muszę jeszcze tylko zaznaczyć na wstępie, iż w przypadku, ponieważ dane będą dotyczyły każdego obszaru, zawsze będzie tendencja spadkowa, jeżeli chodzi o liczbę programów, a wynika to jedynie z faktu, iż w tym roku Gmina Lublin, ogłaszając konkursy, nie wymaga minimalnej ilości godzin realizacji programu, czyli to realizator, a jeszcze w momencie składania oferty oferent, sam deklaruje, ile godzin chce zrealizować, stąd mamy mniejszą ilość programów zawsze, ale ogólnie liczba godzin i liczba odbiorców się zwiększa. I teraz tak, jeżeli chodzi o całą liczbę podmiotów realizujących nasz program, znaczy my tutaj przedstawimy tylko dane dotyczące 2018 i 2019 rok, ponieważ zanudziłybyśmy Państwa już w ogóle. Liczba ta się zmniejszyła, było to w 2018 roku 36, teraz jest to 33, ale tutaj to wynika z faktu, iż w roku poprzednim organizowaliśmy wiele konferencji, a taką mamy przyjętą metodologię w ewaluacji, że każda osoba, która u nas występuje na konferencji, każdy prelegent liczymy sobie jako podmiot, który z nami współpracuje, więc 2019 rok jest to wyjątkowo jedna konferencja, tylko Bezpieczne Wakacje, ze względu na obcięte środki, stąd ta liczba się zmniejsza, ale sama globalna tak, wielkość jest duża, bo to są aż 33 podmioty.
Bo woleliśmy, proszę Państwa, dać organizacjom pozarządowym, przedsiębiorcom pieniądze, żeby działali na jakimś polu, niż zorganizować konferencję, bo konferencja też wymaga dużego nakładu środków i woleliśmy dać w szkołach pieniądze czy organizacjom, żeby działali, żeby mieli za co.
Dokładnie. I tak jak Państwo widzicie, w obszarze pierwszym tych osób, które skorzystały z realizacji naszego programu, tak, to jest obszar pierwszy, czyli ogólnie rzecz biorąc edukacja. W roku poprzednim 1070, teraz prawie 1500 osób, czyli tak jak tak zaznaczyłam, liczba ta się zwiększa. No wiadomo, że są to osoby zamieszkujące, uczące się lub pracujące na terenie miasta Lublina. Wszystkie nasze działania są do nich kierowane. Jeżeli chodzi o liczbę zrealizowanych programów, będzie się ona zmniejszała. No w tym momencie jest to 16 programów, ale co widać dalej, z tych 16 programach realizujemy prawie o 300 godzin więcej programów, więc ta tendencja jest wzrastająca. Jeżeli chodzi o środki, to po prostu w tym momencie przeznaczamy o Cały nasz fundusz, tak, to jest to nasz gminny program, to jest 700 tysięcy, co jest o 60 tysięcy więcej niż w roku poprzednim, stąd są te większe liczby godzin, tak, jakie mamy do realizacji. Teraz tak, no tutaj sam obszar edukacji to jest w tym momencie około ponad 100 tysięcy złotych, tak. Obszar drugi, rozwój kadr, liczba osób, które skorzystały w tym roku, to jest 700 osób, czyli tutaj widzimy bardzo, bardzo mocno jest to dofinansowane w stosunku do roku poprzedniego. Programów mamy 4 i zrealizowanych godzin prawie 900, także też możemy się tutaj pochwalić wzrostem. Jest to kwota, jak widzicie Państwo, z 17 tysięcy w roku poprzednim do 85 tysięcy aktualnie. Obszar profilaktyka to jest obszar, z którego korzysta najwięcej osób. Liczba adresatów to jest prawie 7,5 tysiąca. Tutaj też należy zaznaczyć, że te dane jeszcze nie są pełne. Około 10% podmiotów nam nie sprawozdało, także to jest tylko na podstawie tego, co zadeklarowali w swoich tak, ofertach, jeżeli chodzi o minimalną, także te dane mogą jeszcze nieznacznie wzrosnąć. Liczba programów zmniejsza się, jest to 40, natomiast liczba zrealizowanych godzin niemalże 4000 godzin. Środki wydatkowane prawie 400 tysięcy złotych. Ostatni obszar naszego programu finansowany przez nas, redukcja szkód, rehabilitacja. Tutaj, jeżeli chodzi o liczbę adresatów, prawie 600 osób. Programów mamy w tym momencie 7, z czego tak, jest w nich realizowanych 1150 godzin i środki wydatkowane zwiększyły się do 115 tysięcy złotych. Ogólnie jeżeli chodzi o ten rok, tak jak mówiłam, to jest 700 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o to, jaki procentowy udział jest wszystkich podmiotów, bo tak jak mówiła koleżanka, są to różne organizacje, w tym momencie jest to prawie połowa, to stanowią organizacje pozarządowe, czyli te wszystkie stowarzyszenia, fundacje, prawda? Podmioty lecznicze, ZOZ-y to jest 16%, osoby fizyczne, przedsiębiorcy 37% naszych realizatorów. Na końcu przedstawię tylko kilka efektów z przeprowadzonej ewaluacji. Są one z obszarów, które tutaj są głównym tematem spotkania, czyli z profilaktyki i edukacji, którą kierujemy do mieszkańców naszego miasta. Głównym efektem jest ograniczenie używania substancji psychoaktywnych, wzmocnienie poczucia własnej wartości beneficjentów, udoskonalenie umiejętności rozwiązywania konfliktów, poprawa relacji, wykształcenie pozytywnych postaw rodzicielskich, wzrost umiejętności reagowania w sytuacjach kryzysowych, tak? Poszerzenie wiedzy o skutkach używania substancji psychoaktywnych, czyli wszystko to, o czym mówili wcześniej tutaj nasi przedmówcy, można powiedzieć specjaliści w zakresie profilaktyki. Jakie my z tego wyciągamy wnioski, co wpisujemy sobie dzięki temu do naszego programu?
Działania tak powinny obejmować swoim zasięgiem jak największe grupy, czyli tutaj całe środowisko, rodzinę, prawda? I aby ograniczyć, tak, to co jest głównym celem naszego działania, należy działać tak, wdrażać działania, które będą miały na celu wzmocnienie systemu wartości zdrowia, jak również wyuczenie umiejętności psychospołecznych chroniących przed używaniem narkotyków. I my tutaj chyba tyle chcieliśmy przedstawić, ponieważ my jesteśmy, że tak powiem, ze strony administracji, tak, nie jesteśmy merytorycznie tutaj. Także jeżeli by ktoś miał jakieś pytania, jeżeli chodzi o działania, które prowadzimy, albo o nawiązanie jakiejś współpracy z nami jako z gminą, to zapraszamy, tutaj są dane kontaktowe.
A jeżeli Państwo chcielibyście coś porozmawiać na temat programu rozwiązywania problemów alkoholowych, to są z nami koleżanki z naszego wydziału, jest pan kierownik i też zapraszamy na przerwie do rozmowy. Koleżanki może się pokażą, które wy jesteście te koleżanki moje, które na pewno udzielą Państwu też informacji, albo jak będą pytania, na pewno odpowiedzą. Dziękujemy Państwu bardzo. Dziękujemy.